Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, a dzisiaj mamy bardzo ważne newsy z tego względu, że X R P wygrywa sprawę w sądzie z S E C-iem amerykańskim o to, że nie jest papierem wartościowym i rośnie aż dziewięćdziesiąt procent w przeciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, więc to jest niesamowity wynik. Za chwilę będziemy to analizować dodatkowo w stosunku do altcoinów, które również mogą urosnąć zaraz po tym werdykcie, ponieważ wiele innych też jest podejrzanych o bycie papierami wartościowymi, a także szybko na temat Bitcoina. Bitcoin trzydzieści jeden tysięcy trzysta. Ja się nazywam Julian Crypto. To nie są porady inwestycyjne, zawsze bierzcie przez własne filtry moje, e, wszystkie słowa i dawajcie mi feedback w komentarzach. No ale dzisiaj Bitcoinem się nie będziemy zajmować, tylko przede wszystkim właśnie tymi altcoinami. Altcoinami, które potencjalnie mogą rzeczywiście zyskać. Na samym początku zwróćcie uwagę, X R P wzrosło, to był bardzo dynamiczny wzrost. Pierwsza ta fala wzrostowa, ona się pojawiła już w okolicy godziny, godziny siedemnastej dwadzieścia pięć i nastąpiła około dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć procent. Za chwilę potem, e, byliście w stanie otrzymać alert na Maximus Alert Bocie o siedemnastej pięćdziesiąt dwa. Tutaj jeden z użytkowników, e, wystawił takiego screena właśnie o tym, że z Maximus Alert Bota otrzymał ten alert. Trzeba było stworzyć swoją własną regułę, to nie było w predefiniowanych regułach. Kolejny alert, który wysłaliśmy do Was na Telegramie, był alert o godzinie osiemnastej trzydzieści trzy. Od tamtego czasu jeszcze ten token wzrósł aż o czterdzieści, pięćdziesiąt nawet procent. Na chwilę obecną jest na około czterdziestu, trzydziestoprocentowym zysku, więc jest to bardzo, bardzo duży wzrost. No i teraz pytanie, co się będzie działo przez najbliższe kilka dni? Jak wejdziemy na większe interwały, to zwrócimy, że Ripple naprawdę mocno wzrósł w stosunku do swojej wcześniejszej wyceny. I widzimy teraz, że Ripple przez bardzo długi czas utrzymywał się na tych najniższych swoich poziomach. Na chwilę obecną jest taki mocny wystrzał w górę i interesuje nas tylko wycena w stosunku do Bitcoina, pamiętajcie, tylko to, jak się zachowuje ten token w stosunku do Bitcoina. Pytanie teraz, czy przez najbliższy czas dla Ripple może nie być na przykład bardzo dobrej sytuacji pod wzrosty, albo na przykład dla innych coinów. No właśnie, dla jakich coinów? Dla B N B, dla Cardano, dla Solana, ponieważ te wszystkie coiny, które tutaj widzicie na tym wykresie, na tej tablicy, one zostały również podejrzane razem z Ripple o to, że są papierami wartościowymi. I teraz w związku z tym, że Ripple już jest oficjalnie uznany jako, e, jako asset, jako nie papier wartościowy, to w związku z tym, e, możemy się spodziewać, że one również będą nabierały na wartości teraz, ponieważ, y, Ten cały strach, który był wcześniej spowodowany, teraz już jest powoli rozwiewany. Ja dla Was przygotowałem takie porównanie tych największych altcoinów, w którym tym porównaniu jak zwykle podzieliłem ich wolumen trzydziestodniowy przez circulating supply, tworząc tak zwane ratio właśnie z tego wolumenu i im wyższe to ratio, tym jest ten altcoin potencjalnie bezpieczniejszy. Im to ratio jest niższe, najniższe jest wśród na przykład BitTorrent, B N B, Tron, Internet Computer, o, Ripple ma jedno z niższych, e, Toncoin, a najwyższe to ratio jest wśród Solany, Dash, Sandbox, Axie Infinity, Decentraland, Polygon, Cardano. Ok, po co to ratio jest? Im wyższe ratio, tym wiemy, że częściej ten coin przez ostatnie trzydzieści dni był tradowany, a Circulating Supply mówi nam o tym, ile tych tokenów generalnie w obiegu jest. W związku z tym im jest mniej tokenów w obiegu w stosunku do tego wolumenu, tym jest potencjalnie bezpiecznie dla danego coina. Ale, ale to, co nas interesuje teraz najbardziej, to jest przede wszystkim inflacja. Dlaczego inflacja? Z tego względu, że każdy przed tą inflacją ucieka z dolara, z złotówki do bitcoina, ponieważ bitcoin jest aktywem deflacyjnym. To bitcoin nas tutaj przyciągnął, a nie te wszystkie altcoiny, ponieważ bitcoin, wiemy, ile jego w podaży jest, w obiegu jest, ile jego będzie i jak wolno jest wydobywany. Te wszystkie halvingi bitcoina co cztery lata, one zmniejszają jego podaż, zmniejszając jeszcze bardziej jego inflację i to nas najbardziej w bitcoinie interesuje. A większość jednak z tych altcoinów, które obserwujemy, są totalnym zaprzeczeniem, przeciwieństwem tego, czego sobie by-, życzylibyśmy w kryptowalutach. Mają ogromną inflację. Toncoin sto osiemdziesiąt procent, Filecoin osiemdziesiąt pięć procent, Sandbox czterdzieści osiem procent, Near dwadzieścia sześć procent, Atom dwadzieścia jeden procent, Chiliz siedemnaście procent, Ripple trzynaście procent inflacji rocznej, Algorand i tak dalej. Najmniejsza inflacja nas interesuje, ta, która będzie poniżej tej inflacji przynajmniej, która jest na dolarze, prawda? I to jest inflacja na dolarze na poziomie trzech procent na chwilę obecną. W związku z tym widzimy tutaj kilka coinów. Tron, Axie Infinity, BitTorrent, Polygon Matic, Decentraland oraz Cardano. Wśród nich wybierzmy oczywiście te, które wcześniej to ratio miały najwyższe, zatem to będzie Polygon, Cardano, Axie Infinity i Decentraland. A spośród tych czterech coinów, które dla Was w tym momencie wyselekcjonowałem, ja również sprawdzę ich social engagement, czyli takie zaangażowanie na social mediach. Polygon, Cardano, Axie i Decentraland. Najwyższe zaangażowanie ma Polygon dwadzieścia osiem milionów i tu nie wiem dokładnie, jaki przedział czasowy jest tutaj odbierany, Cardano trzy miliony, natomiast Social Mentions również ma najwyższe Polygon oraz Cardano.
Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym z tego względu, że oczywiście możemy analizować ceny coinów, możemy patrzeć na ich wykresy, ale po wykresie za dużo nie będziemy wiedzieć. To, co nas interesuje, to oczywiście jest dobry news, który się właśnie pojawił, czyli precedens pod tytułem Ripple nie jest papierem wartościowym. To jest dobry news, który potencjalnie może wystrzelić pozostałe coiny w górę, ale teraz drugi, drugie, drugie, druga rzecz to jest oczywiście inflacja, to jest oczywiście to bezpieczeństwo, czyli ten potencjalny poziom, jak bardzo dany coin może spadać. Już, już te coiny wyselekcjonowaliśmy. A trzecia rzecz to jest popyt. Popyt na dany altcoin, na danego coina. Jak to możemy mierzyć? Możemy to mierzyć na różne sposoby. Ja akurat na potrzeby tego materiału popyt postanowiłem mierzyć na podstawie social mentions oraz zaangażowania w social mediach, czyli wybrałem spośród tych czterech altcoinów te dwa, które mają największe. I to jest Cardano oraz Matic. Pozostałe Mana oraz A X S jednak tutaj odpadają. Wybieramy tylko te najbardziej prawdopodobne. No i teraz porównując już same wykresy, przechodzimy teraz do analizy technicznej. Analiza techniczna na moim zdaniem powinna być ostatnim elementem analizy. Pierwszy element analizy, analiza fundamentalna, analiza tokenomii, analiza właśnie inflacji danego tokena, analiza popytu, jaki może być na dany token, a na samym końcu dopiero analiza techniczna, która jest pomocna, ale nie może być, nie może być tak naprawdę jedyną. Zatem zwróćcie uwagę, Cardano. Cardano ma do swojego all-time low, czyli do tych najniższych poziomów pięćdziesiąt osiem procent. Matic do swojego all-time low ma aż dziewięćdziesiąt pięć procent. To, co mnie tutaj frapuje w Matiku, to jest ten ogromny, ogromny wzrost, który został zanotowany w momencie, gdy Bitcoin kończył swoje szczyty w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ogromne wzrosty, które do tej pory, do tego momentu nie zostały odreagowane w stosunku do Bitcoina, czego nie możemy powiedzieć o Cardano. Zwróćcie uwagę, Cardano swoje wszystkie te wzrosty w zasadzie odreagowało i do swojego all-time low tym bardziej Cardano ma dużo mniej, pięćdziesiąt osiem procent, natomiast tak jak powiedzieliśmy, Matic aż dziewięćdziesiąt pięć procent. Dla porównania jeszcze sama Mana siedemdziesiąt sześć procent, a A X S osiemdziesiąt sześć procent, także też je to dyskwalifikuje. Zatem Cardano, ok. Jakie potencjalne wzrosty na Cardano możemy, moglibyśmy się spodziewać? Pamiętajcie, to nie są ani porady, ani nawet spekulacje, to są tylko moje gdzieś tam analizy, które mogą się zmieniać w czasie bardzo dynamicznie, ponieważ wszystko się zmienia bardzo dynamicznie, ale hipotetycznie, jeżeli wszystko by szło tak, jak idzie.
Cardano. Zwróćcie uwagę. Zwróćcie uwagę na tę średnią kroczącą, która jest tą niebieską linią. Ja ją trochę pogrubię, żebyście ją lepiej widzieli. To jest średnia krocząca mierzona z pięćdziesięciu tygodni wstecz. Zrobiłem tutaj przedłużenie tej średniej kroczącej. Przeważnie do tej średniej kroczącej, dlaczego akurat ta? Bo przeważnie do tej średniej kroczącej na tych spadkach to Cardano, gdy odbijało w dół, to później przez jakiś czas miało taki okres, że do niej wracało i być może ją nawet trochę przebijało. I to były właśnie te momenty, które Wam w tym momencie pokazuję. Przeważnie też to Cardano, ten kształt tego spadku też dość podobny był później kształt tego wzrostu. Zwróćcie uwagę. Oczywiście możemy tutaj się wykłócać, ale jeżeli sytuacja miałaby się powtórzyć, to pytanie, czy Cardano przez najbliższy czas właśnie nie doszłoby do tej średniej kroczącej, to jest oczywiście cena w stosunku do Bitcoina, zyskując potencjalnie, i teraz sprawdźmy, ile by potencjalnie Cardano mogło zyskać z tego poziomu, na którym obecnie już jest, dwadzieścia procent w przeciągu sześćdziesięciu dni lub dwanaście procent w przeciągu dziewięćdziesięciu dni. No to jest tutaj taki próg błędu w stosunku do Bitcoina, czyli trzy miesiące, dziesięć, dwadzieścia procent w stosunku do Bitcoina, to jest wrzesień, październik. Ok. Ale właśnie, co wtedy może się zadziać z Bitcoinem? Załóżmy, że Bitcoin do tego czasu mógł, miałby systematyczne, powolne, być może stabilne wzrosty. Jeżeli tak by się zadziało, a dopiero później Bitcoin zacząłby swoje odreagowanie, załóżmy, że do tego poziomu progu inflacyjnego w Stanach Zjednoczonych na poziomie dwóch procent dotarlibyśmy właśnie w okolicach września, października, to potencjalnie byłby to idealny moment na odreagowanie rynku. Wzrost w tym samym momencie dolara, przejdźmy tutaj teraz do dolara, ok, wzrost w tym samym momencie dolara, spadek na altcoinach, a następnie po odreaga-, po odreagowaniu bitcoina w dół z poziomu września, załóżmy inflacja na poziomie dwóch procent, po odreagowaniu dolara w górę, potencjalnie bardzo ciekawy czas również na bitcoina i wtedy dopiero również na altcoiny. No właśnie, ale to jest tylko moja spekulacja. Ripple w tym momencie się nie zajmuje, inflacja na poziomie trzynastu procent. Uważam, że jest to chwilowy hype, który będzie dość szybko przez najbliższe tygodnie zgaszona, aczkolwiek mo- mogą tu się pojawić bardzo, bardzo duże wzrosty, tego, tego nie wiem, ale ja mam taką zasadę, że do pędzącego pociągu staram się nie wchodzić, a jeżeli wchodzę, to w bardzo dobrych momentach na przystankach i takich tutaj będę szukał, ale nie przede wszystkim w X R P, tylko przede wszystkim właśnie, jeżeli mówimy o altcoinach, to w tych, które wyselekcjonowałem, a konkretnie Cardano, ale do czasu aż to nie nastąpi, do czasu aż nie nastąpią te spadki, nie nastąpią ponowne wzrosty, myślę, że Bitcoin jest oczywiście jak zwykle najbezpieczniejszym rozwiązaniem. Co wy na ten temat sądzicie? Jak się wam takie analizy podobają? Napiszcie w komentarzach. A ja przypomnę, że na MaxDacie macie dostęp do alertów różnego rodzaju, delistingi, ogłoszenia o partnerstwach, ataki hakerskie, a to wszystko z poziomu pierwszego. Macie również alerty na napływy bitcoinów na giełdy, napływy stablecoinów na giełdy, informacje poufne o listingach. To wszystko z poziomu drugiego i trzeciego. I te poziomy, ich jest coraz mniej, w szczególności jeżeli chodzi o dostępy jednorazowe, lifetime dla MaxDaty. Bardzo ciekawe narzędzia, ja z nich korzystam na co dzień właśnie do spekulacji pod altcoiny i do wykrywania newsów. Na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!